No i pozostał nam ostatni etap, jeśli chodzi o szafki. Zobaczcie, ten tutaj słupek przymknę. Bierzemy się za ten słupek z mebli, to będzie ostatni, bo potem jeszcze wykończenie tamtego rogu, jakieś malowanie tutaj płytki, ale za chwilę demontaż i tak dalej. Jest sobota, godzina jeszcze tam przyzwoita, do 8 daleko, można działać. Pokażę Wam tylko, jak to jest zrobione. Są też tutaj jakieś tam ciekawe patenty. To meble to nie ja robiłem, ja je montowałem tutaj. Dobra, zaczniemy może jakoś tam gdzieś po kolei. Słuchajcie, ona jest bez żadnych maskownic, jest maksymalnie tutaj do ściany. Tutaj jest dobra centymetrowa przerwa albo i większa. Ona będzie trochę zawężona, ta nowa, <laughs> w stosunku do tej, ponieważ oczywiście tutaj wymaskuję. Będzie troszkę opuszczona, będzie troszkę niższa praktycznie tutaj nad futryną. I tutaj tak samo będzie, spód będzie dojechał, będzie doszlifowany do ściany. Tutaj też będzie maskownica zamiast tego czegoś. Zresztą Wam zaraz pokażę, co to jest. To chyba zdejmę później drzwi. A, dobra, rwiemy. Patrzcie, to są takie narożniki od... To są te przyblatowe, które się stosuje między blatami a ścianą czasami. Teraz już nie raczej. Już to wyszło z mody, ale na tamte czasy taki miałem pomysł, żeby to zatuszować, bo patrzcie, co jest pod spodem światło. Popatrzcie, co jest pod spodem. Tak to wygląda. No dziura ze 2 cm prawdopodobnie na jakieś wkręciki. Nie wiem, czy tam kołki jeszcze dałem, chyba dałem. I wyjmę jeszcze tą z góry. O, a już widzicie mniej więcej. Zaraz jeszcze to zdejmę do końca. Dobra. Tu jest jeden ciąg. Ten nowy będzie podzielony na dwie części. Dolna część będzie ciemna, tak jak dolna część. A ta wyżej i górna już będzie jasna. Tu jest ciekawe rozwiązanie jeszcze u góry. Ogólnie mocowanie tego. Patrzcie, te szafki są skręcone tutaj. Ten dolny słupek cały z tą nadstawką jest tutaj poskręcany na dwie śruby tak zwane rzymskie. Widzicie je? I patrzcie, ona nie ma zawieszek żadnych. Ona jest kręcona tutaj przez płytę.
Do ściany tam, na dyble. I tutaj jeszcze z przodu przez górny wieniec też jest dociśnięta jakby do sufitu. Dlatego tutaj pewnie zauważycie, że wieniec tutaj się układa jakby do sufitu. No więc to dobrze wyglądało, farbą jest zachlapane, jest ok. A ja będę to chciał zrobić już na zawieszki. Tutaj pewnie jeszcze też czymś podeprę, jakiś tam zamysł wstępny mam, ale to wyjdzie jeszcze w praniu. Dobra. Widzicie, jak to wygląda, że można tak, jeśli mamy gdzieś tam równe ściany i nie chcemy tego jakoś tutaj psuć wizualnie, bo załóżmy można by zastosować takie listewki podporowe, ale to tak sobie wygląda według mnie. A sama zawieszka tam to jednak też jest duże obciążenie, bo ona nie tyle co w dół ciąży, co bardziej też na wyrywanie. Tutaj dużo pomaga ten słupek jednak, bo ona w 1/3 jest podparta, ale jednak tutaj sporo i ciąży, i ta zawieszka na pewno na wyrywanie będzie narażona, więc dobrze byłoby właśnie w rogu albo tutaj do sufitu, albo gdzieś tutaj jeszcze przymocować, żeby ten bok usztywnić i coś takiego będę chciał zrobić. A właśnie, bo zapominam cały czas, tutaj podobno, sprawdzę to jeszcze, jak już zdemontuję. Ze względu na to, że ten sufit, wiecie, on tam na końcu się trochę gdzieś schodzi, to jest stolarz, który mi to robi, to powiedział, że właśnie ta szafka górna, ona jest ścięta trochę z tyłu, żeby się zmieściła, żeby się tyłem nie zaparła, ze względu na to, że jest jakby prawie na ścisk do sufitu robiona. Więc to jest też fajne rozwiązanie, jak jesteście pewni, że wam ucieka centymetr, załóżmy dokładnie w miarę równo, to można po prostu szafkę ściąć od tej strony, która ucieka, czyli od góry w tym przypadku, i wam dojdzie do ściany, a ta nowa będzie, to będzie maska, więc ona będzie i tak opuszczona, więc jest już na wprost normalnie zrobiona. Dobra, bierzemy się, bo czas leci. Zobaczcie, teraz widać, jaka tu jest szczelina, a to było wkręcone bezpośrednio w ścianę na takie małe wkręciki i nawet się to jakoś tam trzymało. Delikatnie, delikatnie, ale lat kilkanaście przesiedziało. Przy okazji tutaj demontażu tego, zobaczcie, już dwie śruby odkręcone są. Takie długie, pewnie z 10 cm mają. Zostały mi jeszcze dwie. Nie pamiętam, jak to było włożone przy pomocy tutaj głów domowników zapewne. <laughs> Ktoś tam trzymał. Ale teraz pożyczyłem sobie, bo to nie jest mój. Pewnie sobie takie kupię. Zobaczcie, taka fajna podpórka. To nie reklama, tylko prezentacja. Może wam się przydać.
No, bo jak będę wkładał, to też mi się coś takiego przyda, żona jest zajęta, także nie będę jej irytowało. Jak to działa? Zaraz wam szybko zaprezentuję, bo to myślę, że jest fajny sprzęt. Zobaczcie, ja to wypnę. No. Najpierw sobie muszę zluzować. Trochę wyjedziemy. Dwa zdania, dwa słowa. Gdzieś tu był minimum 160, a maksimum 290. Także od 160 do 290 jesteście w stanie to wysunąć. Zasada działania jest bardzo prosta. Wysuwacie sobie ile chcecie. Zresztą zobaczcie. Do samego sufitu spokojnie. Potem opuszczając wciskacie to. Tu jest jeszcze taka blokada, żeby ktoś wam przypadkiem tego nie opuścił. I tak, jeśli sobie dojedziecie, już pokażę od razu na gotowo. Dojeżdżacie sobie do danego elementu i macie jakiś tam luz, ponieważ już kolejna zapadka wam nie chce przeskoczyć. Wtedy pokręcacie tym całym elementem, zobaczcie. Tym całym elementem stopki zostają i zwróćcie uwagę tutaj, że kręcąc tym wykręca się gwint na stopce zarówno właśnie górnej. On dolna mi odjechała, zaraz wam to pokażę. O, cofnę. Zobaczcie. Wykręca się gwint na stopce górnej i dolnej. Dobra. I właśnie kręcąc samym tym elementem sobie możecie docisnąć. Jest już sztywno. No i można sobie dalej działać. Ja to jeszcze poprawię, bo tam mi chyba dół odjechał, ale myślę, że fajna sprawa. Nie wiem, ile to kosztuje. Gdzieś może wam wrzucę cenę i sprawdzę. Nie jest to moje. Pożyczone z firmy, ale pewnie na walentynki dostanę. Albo coś, wiecie, różnie bywa. Dobra, ja działam dalej. No, zdemontowane z pomocą tutaj żony i córki. Zobaczcie. Na takich śrubach dyblach to wisiało. Ja nie jestem ich w stanie teraz zdjąć. Z tyłu te, co były dwa. Prawdopodobnie musiałbym pobić trochę do góry, żeby tamta główka rozpierająca się cofnęła i może wtedy, ale one tutaj już po prostu zostaną. No, jedziemy dalej. I tam właśnie trochę źle powiedziałem. Tu jest w miarę prosto sufit, więc tam nie były boki złożone.
Nie były więcej. Dobrze mówię, nie były boki ścięte po skosie, żeby wieniec z tyłu opadł, tylko było odwrotnie, były boki z tyłu troszkę wjechane do środka u góry, bo tył był zostawiony cały, tylko wjeżdżały boki trochę za wieniec, a u góry to było przycięte. Zresztą wam pokażę. Widzicie, szafka jest na boku i popatrzcie, po prostu to jest dolny wieniec, a bok jest wpuszczony do środka, a górny jest ścięty już tak z pochyłem. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, zobaczcie u góry. To jest ta płyta, to będzie jako wieniec dolny tej górnej szafki. I już tutaj go w miarę pięknie, jak widzicie, dociąłem do ściany. Tutaj. I teraz tak. Szafka ta górna będzie się zaczynać tak jak ten bok. Tutaj w górę poleci, bo z tej już jest zostawione około 3 cm. Od sufitu będzie tak samo 3 cm. I tutaj jest wymiar wyliczony tak, że też około 3 cm, więc bok będzie gdzieś tutaj się kończy. I tutaj zastosuję na, jak już wiecie, widzieliście, na hafele ten bok lewy, żeby to trzymało. Ewentualnie jeszcze dorzucę może z tej strony, od tej, nie od środka szafki, tylko jakby za bokiem trójkąty dla pewności. Zobaczymy. Ale tam jest 4 hafele, więc myślę, że będzie trzymać. A ten prawy bok normalnie od spodu skręcę, a góra jest wąższa o te dwa boki, więc już normalnie będzie kręcona od boków na śruby. Zawieszkę tam też dam, żeby mi tam trzymało słupek z lewej strony oczywiście i za chwilę będę myślał, jak to jeszcze tutaj usztywnić do sufitu albo do boku, żeby ten róg <laughs> nie wisiał. No jak słyszycie, wszystko się tutaj dzieje cały czas. Kuchnia w użytkowaniu. Dobrze, dobrze. Jakaś sałatka piękna, patrzcie. Co to jest? Jak to się nazywa?
Sałatka brokułowa.
Brokułowa. Kto ma ochotę, to szybko przyjeżdżać, bo się zaraz skończy może. Dobra, działamy dalej. Idę składać szafeczkę. No, widzicie, to jeszcze nie koniec. Tutaj cały czas jest coś dorzucane. Pomidorki, co jeszcze będzie? Słonecznik, jakiś sos? Pokażę wam na koniec. Żebyście jeszcze mieli podgląd na to, w jakich warunkach muszę jakby pracować, że to tak jakoś sprawnie nie idzie. Tutaj mam trochę miejsca do stołu i do kuchni z drugiej strony, a cały syf niestety na przedpokoju.
Mamy szafkę. To jest ten panel od spodu, który tutaj doszlifowywałem. Tu już widzicie, nic nie widać, żadnych połączeń. Tutaj są od spodu wiercone, bo tutaj to wchodzi pod ten słupek. A ten bok jest połączony na te tak zwane, jak ja to nazywam, hafele. Z tyłu, jako że płyta wchodzi w rowek i nie jest mocowana niczym, to dałem listewkę, żeby usztywnić to. Listwa 60, wkręty 70, żeby mi się nie obwieszał ten wieniec. A dodatkowo z tyłu plecy są przykręcone do tamtej listwy. No i na górze to już standardowo, więc one też będą przenosiły jakby ciężar tutaj z tego wieńca, będą go trzymały poprzez tamtą listwę 60, która trzyma go. Dobra, montujemy i wieszamy dalej, bo czas goni. Tada, tak wygląda efekt końcowy.
Szczerze powiem, dupy nie urywa. Cierpliwości.
No i jesteśmy na takim etapie. Zobaczcie, ja już to mam pomontowane, zaraz wam wszystko pokażę. Słupek poskręcany, wszystko pod laserek jest zrobione, jest ok. No więc zobaczcie. Tutaj tylko może zetrzeć, bo tutaj kreska po ołówku została, widzicie, ładnie się dopasował ten boczek. I teraz tak, tamta szafka była troszkę wyżej, tutaj była jakby nad futryną, ta jest ładnie do futryny dochodzi, tamta była nad futryną. I ten narożnik jest jakby głębiej i ona była troszkę tak przekoszona. Tak wiecie, stała tak i bok szedł trochę tak. Tu była mniejsza przestrzeń, ponieważ on stał krzywo. I to mnie też trochę przy pomiarach niestety zmyliło. Obliczając to wszystko, no wychodziło mi dobrze. I to miało dochodzić bliżej, praktycznie tutaj do futryny, tak. No z centymetr jest mniej więcej rozjazdu, ale właśnie przez to, że tamta szafka była przekoszona, zdawało się, że to będzie inaczej troszkę, a wyszło tak, ale mi to nie przeszkadza, wiecie, tutaj drzwi są zawsze w tej pozycji, więc tego nie będzie zupełnie widać. I już. Wracamy tutaj do montażu tej góry. Z tyłu jest zawieszka, ona spokojnie sobie tam wytrzyma, bo to i tak jest tutaj prawie do połowy podparte na tych szafkach, a na tym słupku. A tutaj zrobiłem to tak. Najpierw chciałem jakby przez maskę, którą już mam gotową, tak?
Przez te otwory, które będą mi trzymać maskę, chciałem od razu przykręcić się tutaj do ściany. Podejrzewałem, że może być właśnie taki problem, jaki wystąpił, ponieważ to jest blisko krawędzi, więc widzicie, zaczynało mi to pękać gdzieś. Zostawiłem ten temat. Tam jest, no, słaby to jest narożnik. To już zagipsuję po prostu przed malowaniem. Więc przesunąłem się z tymi otworami, tutaj dałem dwa do tyłu, przez bok i tam w ścianie. I teraz wiecie, jakbym tutaj nie dał tego dystansu właśnie na szerokość tej przestrzeni, to by mi ściągało, wyrwało bok z tych mocowań. To raz, a druga sprawa jest taka, że jeśli byłoby samo śruba, to i tak miałoby tendencję, żeby osiadać w dół na śrubie, więc to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ dociska wam bok, ale nie wyrywa, tak, bo tutaj macie rozpórkę, a z drugiej strony on jakby bardziej się stabilizuje w tej pozycji i raczej mniejsza jest tendencja, żeby po prostu na śrubie osiadał. I to trzyma bardzo dobrze. <laughs> To wam mówię, tutaj ledwo już wkręcałem to. To ani dygnie. Ale jeszcze, żeby było coś więcej, to tutaj dałem jeszcze w górze jedną, tu już przez maskę. Tam jest, jak widzicie, oczywiście mi się wywaliło. Tam obok kołeczka są te zaderki z drewna powkładane, to się trzyma dobrze. Tam jest kołek szóstka, wkręt tutaj jest, czekajcie, chyba dziesiątka będzie, tak, chyba dziesiątka albo dwunastka nawet, dziesiątka obstawiam. Także tu jest pewnie się trzyma, nie dość, że tutaj, prawda, ten wieniec troszkę, no to tutaj bok na dwóch tych i to ja jestem spokojny. To jedyne co mogłem jeszcze sobie dorzucić gdzieś tutaj, wiecie, i nie wiem, czy kiedyś czasem, jeśli w razie byłoby tendencja, że to mi będzie załóżmy siadać, no bo jednak to jest ponad metr tutaj, więc wiecie, mogłem też gdzieś tu załóżmy zrobić to samo jak tam, że dodać drugi kołek, nie zaszkodziłoby. Ewentualnie kiedyś po prostu dodam tu, będę musiał wtedy przewiercić ósemką jakąś podkładkę, żeby nie przechodziło. No będzie to trochę gorzej pewnie, ale jak trzeba będzie, to się tak zrobi. Zobaczymy. No przecież już nie będę tego rozbierał drugi raz. No więc tak, tutaj wam gdzieś w międzyczasie zdjęcie wrzuciłem tego.
Teraz co? Zaślepki. Tu już maski mam podoszlifowane. Zobaczcie, jaka to jest męczarnia. Widzicie, jaki jest kształt tych maseczek, taki pozaokrąglany. Pod te tutaj pozaokrąglane naroża. To jest wszystko tutaj mniej więcej na styk. Szczęśliwie, widzicie, akurat mi się chował ładnie w ścianie. Z drugiej strony też już maseczka czeka tylko do przekręcenia. Jeszcze chyba przekręcimy. Po cichu przekręcimy. Też już czeka i ona jest oczywiście dwukolorowa. Tu od dołu jest ciemna. Tak jak jest ciemne to. I teraz spójrzcie taką jedną rzecz. Chciałem zrobić takie nawiązanie tej części, żeby to było, wiecie, przeniesienie tutaj jakby dolnej kolorystyki dolnych szafek. Teraz tak jak patrzę, jednak zrobiłbym to chyba, załóżmy, całe aż dotąd w ciemnym kolorze, załóżmy, i ciemne fronty bym poleciał do tamtąd. No bo tak to wygląda. Jeszcze zobaczymy z frontem, jak to będzie wyglądać. Ale no, tutaj już się jakoś tam specjalnie nie przekładałem. Zobaczcie, są normalnie walone zaślepki. To jest na wkręty, na dole tak samo. Tutaj też, ponieważ tak jak już mówiłem, to będzie wszystko cały czas zasłonięte. Tego nie będzie widać, więc nie ma się co tutaj rozwodzić nad tym. Dobra, w sumie ostatnia to już jest ostatnia moja szafka, ostatnia walka. A, jeszcze cokoły, drobne takie rzeczy mi zostaną. Wszystkie te takie bolączki rzeczy, które tu <laughs> widzicie. Jakieś stare otwory, coś, nierówności. To będzie likwidowane przy okazji, jak już zedrzemy tapetę, to właśnie gdzieś po porównam to, zagipsuję, zaszpachluję, zobaczymy, co tam użyję. No i przed malowaniem to już będzie wszystko wyrównane. Oczywiście to kratka też wyleci, wjedzie nowa. No nie chciałem tego zbytnio, nie wiem, jakoś specjalnie gładzić tam, gdzie trzeba będzie, gdzie są takie po tapecie od pryski. Coś takiego jak tutaj widzicie. Jakieś takie troszkę, że odpadło, no to się tam przyciągnie czymś. No ale wiecie, no Tutaj jakby było za gładko, to by było za ładnie. Straciłoby cały urok. No przecież to musi być krzywe. No jak to może być <laughs> proste? Zresztą spójrzcie na jedną rzecz, jak to wygląda. To będziecie chyba widzieć po frontach i suficie. Widzicie w tym miejscu? Widzicie. Tak jak tutaj mamy, w tym rogu jest pewnie około prawie ze 3 cm niecałe nad frontem do sufitu. Tak tutaj jest z 1,5. No i jakby to wyglądało, jakby tutaj było wszystko ściany ładne, równe, a sufit krzywy. No nie może tak być. Moim zdaniem to nawet tutaj tapeta pasuje, ale to nie jest moje królestwo. Tutaj berło zwane warząchwią dzierży żona, także tutaj ona decyduje, co będzie na ścianach. A co będzie, no to zobaczymy. Jeszcze chwila. Na razie kończymy to. Ok, zobaczcie, mam to tak już ogarnięte. Są maseczki, o tu jeszcze muszę zetrzeć. <laughs> Tam to się zaszpachluje. Ale widzicie, już jest, jakoś to wygląda. Wrzuciłem półki na szybko. No i kusiło mnie zobaczyć, jak będzie chociaż z dolnym frontem. Tak to wygląda, strzela mi w kościach, jak siadam. Więc zobaczymy za chwilę, a dla mnie to już będzie jutro efekt końcowy tegoż to dzieła. I zobaczymy, jak to będzie już z uchwytami, wszystko pokończone, jak to będzie się miało jakby do reszty tutaj. No właśnie, pokończone. Mamy efekt końcowy. Jest chyba fajnie. Zobaczcie, tak to wygląda. Ale mi strzela, słyszycie? No więc tak to się prezentuje maseczki. Jak widzicie, ta dolna kończy się tak jak boczek, tak samo i ta maska. To jest wszystko na równi z frontem. A tutaj jest ten front wyżej, wiadomo, jest tam 3-4 mm powyżej niż ta maska, też jasna. I bok. Fajnie, fajnie to wygląda. Nie wiem, jak Wam się podoba właśnie ta kolorystyka w nawiązaniu do tutaj właśnie ciągu tych szafek. Teraz to widzicie mniej więcej, o co mi chodziło. A góra, no właśnie, czy może było pociągnąć ten kolor do wysokości tej, jak się zaczynają górne szafki.
Albo aż do góry ciemne dać na przykład. No dobra, mniejsza o to. Zachwytamy. Wyszło to ładnie. Mankamenty, słuchajcie, już wam się przyznam. Teraz widzę, że tam na samej górze, widzicie, jest troszkę mniejsza szczelinka, ponieważ gdzieś tam za mało zeszlifowałem i to maski mi napycha troszkę na szafkę, ale prawdopodobnie i tak będę je jeszcze musiał ściągnąć tutaj do malowania, to wtedy tam sobie szlifnę, wtedy ona mi się troszkę tam odejdzie i będzie ładna szczelinka. Z tej strony jest ok, już nie mówię o tej paskudnej klatce, ona wyleci lada chwila. No i to jest ostatni etap w kwestii mebli. Teraz się bierzemy za całą resztę, czyli tutaj tapety, zdzieranie, jakaś farba. Jeszcze będzie nowy oczywiście. <laughs> Nowy żyrandol, bo ten to już taki, no, adekwatny do wystroju, który tu był. Tak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj wjechała już ta szyna i średnio mi się to podoba, szczerze powiedziawszy, ponieważ zobaczcie, z tej strony to ok, bo tu jest zaślepka po prostu szafki, ale z tej strony, widzicie, to przesłania całą tą otwartą szafkę. Tutaj jeszcze będę coś z żoną polemikę prowadził, już prowadziłem. Nie wiem, czy to w ogóle wywalić, czy coś. Troszkę tak szkoda, że to nie jest jakoś tak, nie? Że jednak nie jest ta szafeczka wyeksponowana. Tamto, a właśnie dzisiaj, słuchajcie, jest, to już wam zdradzę, jest tłusty czwartek. Także sobie policzycie, z jakim opóźnieniem te filmy weszły. Zobaczcie, tutaj są małe, małe tam zakupy na jutro. Nie, sorry, co ja wam mówię, dzisiaj jest jeszcze środa, <laughs> jutro czwartek, ale to już też niedługo. No więc tak to wszystko wygląda na chwilę obecną. Kuchnia jest cały czas od pierwszego dnia remontu jest w użytkowaniu. Dobra, kończymy. Kończymy na dzisiaj i teraz bierzemy się za sprawy tutaj ogarnianie ścian, dobór tego, co pójdzie tutaj pomiędzy ścianę, bo jeszcze nie ma ostatecznej decyzji. Oczywiście będę Was na bieżąco informował.
Jeszcze tu kurwa wrócimy!